Proszę, zabierz to, no bo my nie mamy co z tym zrobić. Oczywiście, że potem się zaczyna cała procedura, bo trzeba znaleźć ludzi, którzy to rozdadzą, popodpisują, pozbiera się te pesele i tak dalej. Unia wymyśla te procedury. Tych różnych spraw papierkowych jest mnóstwo. Pan tutaj inżynier mógłby trochę powiedzieć, ile to jest z tym kłopotu. Niemniej jednak chyba opłaca się, bo jak policzymy, to te 800 ton jest warte prawie 2 miliony złotych. Dodatkowo tyle rzeczy się rozdaje od kilku lat. Od kilku lat. Jest to jakaś polityka. Czy Unia na tym też zarabia, to pewnie byśmy mogli powiedzieć, że oni też na swoje wychodzą. Ale do naszych najbiedniejszych rodzin trafia konkretna pomoc. Czy to jest mleko? Tych produktów w ostatnim roku było chyba kilkanaście, już 13 czy coś. W tym roku udało nam się załatwić, bo to jest kłopot i to dużo kosztuje. Jakąś chłodnię w Jeleniej Górze, bo do tej pory do Jeleniej Góry nie woziliśmy ani masła, ani sera żółtego, ani sera topionego, bo nie mieliśmy chłodni. W Legnicy ksiądz Romek Raczak załatwił. Czy my z niej korzystaliśmy, czy nie, ale mieliśmy na papierze przynajmniej. Tam nie mieliśmy. Także rozszerzamy tą działalność dalej. Idzie to w tamtym kierunku. Ale proszę o współpracę, Akcję Katolicką. Ja jestem przekonany, tylko nie chciałbym robić kolejnego pośredniego ogniwa, bo można by 1% przekazywać na Akcję Katolicką przez Caritas. Można by. Kiedyś rozmawialiśmy z tym, uznaliśmy, że na razie niech będą tylko parafie. Ale to jest do zrobienia, bo ja listy muszę pokazać każdemu, kto do mnie przyjdzie, rozliczenie 1%. To jest trudna procedura. Dlatego też tutaj nic nie możemy, bo wiadomo, w kościele no to wszystko oddajemy, oczko się puszcza i coś tam niby jest margines jakiejś dowolności. Nie ma takiego marginesu. Jeśli my nie będziemy uczciwi, no to kto będzie uczciwy? No nie zrównamy się z pewnymi dziennikarzami, którzy pokażą prawdę tylko z jednej strony.
To od czego trzeba zacząć?
To jest
Świeć prawda.
tak.
To od czego musimy zacząć, żeby właśnie założyć takie koło w parafii?
Ale
Caritas?
Żeby koło założyć, to trzeba skorzystać z takiej książeczki. To jest taki rocznik Caritas, który wydajemy od 5 lat. Po niedzieli ukaże się 6. egzemplarz. Proboszczowie mi się tłumaczą, ale ja od 5 lat, w tym roku po raz 6, na każdą parafię po jednym egzemplarzu wysyłamy nieodpłatnie. Można by 8-10 złotych brać, ale mogliby niektórzy się buntować. Dajemy za darmo, ale nie ma już wytłumaczenia, że ja nie wiem, o co chodzi. A w tej książeczce od 6 lat piszemy, O zakładaniu szkolnych kół Caritas, parafialnych zespołów Caritas. Rozliczamy trochę te pieniądze, rozliczamy te dary. Zachęcam. Można przyjechać na Okrzei. Mamy biura, codziennie urzędujemy. W tym centrum wolontariatu jest dyżur tylko w każdy piątek miesiąca, ale jest. Pewne rzeczy są na stronach internetowych. Młodzież może pewne rzeczy pościągać, bo oni się na tym lepiej znają niż my. Nie ma tu żadnej trudności. Żeby zawiązać parafialny zespół Caritas, trzeba znaleźć kilka osób, którzy będą chcieli. Najlepiej jest pojechać do parafii, gdzie to się już dzieje, bo teoretycznie to jest na 30 czy 50 stronach, a jak się usiądzie, wypije kawę, porozmawia, to wiemy, jak to działa. Raz w roku jest też takie wymaganie, że parafialny zespół powinien napisać krótką informację, co się dzieje w parafii, co się udało zrobić, jakie są czasami trudności. Dzięki temu, że otworzyliśmy aptekę, rozdaliśmy w okresie jesienno-zimowym, myślę, że różnych lekarstw na ponad 20 tysięcy złotych. Można pozyskiwać jakieś wapno, jakiś rutinoskorbin, jakieś inne rzeczy. I seminarium, i niektóre parafie dostały. Proszę zobaczyć. Dary bierze koło 70 parafii. Parafialnych zespołów Caritas jest koło 40. Niektórym parafiom do dzisiaj nie powinniśmy dawać darów, bo nie spełniają pewnego warunku formalnego. Ja nie chcę tutaj nikogo straszyć, wręcz przeciwnie, ale rozdawanie darów wiąże się w Caritasie z tym, że w każdym miesiącu 2-3 osoby przyjeżdżają na kontrolę. Na jesień można taką kontrolę też mieć w swojej parafii. Papiery muszą się zgadzać, pieczątki muszą się zgadzać. Naprawdę. I to jest początek, żebyśmy przypilnowali pewnej biurokracji. No ale ja nie wierzę, że w parafii ktoś nie może pomóc w tym wszystkim. Ja się dziwię, jak mi proboszcz dzwoni, że on czy on mógłby dla dwóch albo dla trzech rodzin brać dary. Mówię, chłopie, nie bierz, bo to się nie opłaca. Już tak po ludzku, bo co to znaczy? W parafii najmniejszej, nawet tam, gdzie jest 800 osób, tylko będą dwie rodziny biedne. No przecież to jest nierealne.
To jest nierealne. Różny jest sposób rozdzielania darów. Ja bym nie chciał zachęcać, ale niektórzy nawet potrafią wozić po domach tym biedniejszym osobom. Chyba jednak lepiej jest, jak oni przyjdą, tylko że wtedy musimy też być bardziej zorganizowani, bo czasami o dyscyplinę też chodzi. Przy okazji jakichś świąt pokazano Caritas w Płocku, jak rozdaje dary, a ludzie się biją o te dary, nie? No ale tam ktoś nad czymś nie zapanował, no i wtedy jest oczywiście telewizja, ale jak jest stała, systematyczna praca, jak się pewne rzeczy dobrze dzieją, no to tego już nie chcemy jakoś pokazać, bo tego rzekomo nikt nie będzie oglądał. No, teraz codziennie słyszymy, że biją policjantów. Proszę.
W naszej diecezji,
Trzech. Jednego w ciągu jednego dnia.
w Akcji Katolickiej naszej diecezji są takie oddziały, które prowadzą półkolonie, prowadzą świetlice z żywieniem. Czy jakaś mogłaby się znaleźć forma współpracy Caritasu w takiej działalności?
Oczywiście, że tak, tylko że na dzisiaj to my po prostu najpierw musimy wiedzieć, że coś się dzieje, prawda? Jeśli jakaś parafia z nami współpracuje i wysyła dzieci na kolonie, to kwoty państwo tam macie tych kolonii. Ale to zawsze jest tak, że 2, 3, a czasami więcej dzieci w ogóle jedzie za darmo. A więc proboszcz organizuje część środków, a część próbujemy też pomagać, bo są jakieś pieniądze. Z KGHM-u co roku udaje się uzyskiwać jakieś pieniądze, mimo że to jest już coraz trudniej i nie wiadomo jak będzie, bo w ostatnim roku pieniądze na kolonię otrzymaliśmy chyba w październiku, po wszystkim dopiero. Kiedy było zamknięte, kiedy było mnóstwo rachunków do płacenia jeszcze, ciągle obiecywane i tego. Musi być współpraca. Jeśli ktoś do mnie przychodzi i mówi, że on ma pomysł i on by chciał tylko pieniądze, to to jest trochę za mało, bo pomysłów to my też mamy dużo. Trzeba pokazać, że to się dzieje, że to jest współpraca i że na kontynuację trzeba. Mi nie trzeba cudownych ludzi, którzy przychodzą, a jeszcze byście mogli tamtej pani pomóc. No to pytam się wtedy, czy proboszcza, czy tej pani. A pani już coś pomogła? No nie, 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 no ale to wy to od tego jesteście. No to jest jakieś pomylenie, bo instytucją od tego, która jest, to jest pomoc społeczna, prawda? Oni mają jakieś na to pieniądze. My coś znajdujemy i rzeczywiście też pomagamy. Kilku pogorzelcom już w tym roku pomogliśmy, prawda? Bo się spalili. W Legnicy na Chojnowskiej się dwie rodziny spaliły, jeszcze im nic nie pomogliśmy, ale już podanie jakieś jest, także pewnie jakieś pieniądze też tam pójdą.
Tu musi być taka współpraca jak w rodzinie. Ja robię to, wy robicie to i idziemy dalej tą samą drogą. Chciałbym przywołać synod, wspólna droga. Synod się za 2,5 roku skończy, będziemy mieli piękne dokumenty i tak dalej, tylko żebyśmy dalej poszli razem, a nie każdy sobie, a nie każdy w innym kierunku, bo wtedy nic z tego nie będzie.
Ja myślę, proszę księdza, że to jest podstawowy problem właśnie w wolontariacie, bo jeśli w danej parafii nie ma osób, które by się zajęły tym tematem, to również proboszcz w to nie wejdzie, bo kto będzie to za tym robił? I jest pytanie takie od strony organizacyjnej, nie? Czy Caritas na przykład w formie diecezjalnej nie mogłaby zachęcać proboszczów, żeby jednak w swoich parafiach nagłaśniali temat? Bo być może
Ale wie pan, to się dzieje. W Caritasie są jakieś kursy dla wolontariuszy. Ostatnio był chyba z jakiejś pomocy, pierwszej pomocy społecznej czy coś. Jak się do nas wolontariusze zgłaszają, młodzi ludzie,